Czy ten styl poznawania kobiet, uwodzenia jest spójny ze mną? Słuchaj, to jest tak. Jak masz być coś spójne z wystraszonym tobą? Jeżeli nie masz tych efektów, które cię interesują, to pytanie, czy dostosowujesz narzędzia pod zadanie, czy dostosowujesz zadania pod narzędzia, którymi dysponujesz? Powiem ci tak z mojej praktyki, żebyś najlepiej to podszedł na zasadzie takiej, że najpierw dojść do momentu, w którym nie ma w tobie takich tych blokad, asekuranstwa i wtedy dopiero wybieraj styl. Powiem ci tak. Gadać to, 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 gadać to każdy potrafi, a złapać za co, za co trzeba, to, to nie ma nikomu. Jeżeli ty szukasz rozwiązań takich, bo zauważyłem, że goście, którzy nie mają efektów, mężczyźni, którzy nie mają tych efektów, wy chcecie wszystko przegadać. Wy chcecie, żeby ona wam wszystko, nie wiem, najlepsze na czole narysowała, w-, bzykaj mnie i, i, i że to i tak byście sprawdzali, czy, czy, mm, czy się nie, rozma-, nie rozmarze, czy to na pewno jest permanentne. Wy chcecie wszystko ustalać, dostawać wszystko na piśmie, tak żeby ona wręcz zapewniła was o tym, że ona chce z wami bzykać się, yy, przeżyć emocjo-, yy, emocjonalno-fizyczne połączenie duchowe. Po co? Ja mam prostą zasadę. Jeżeli kobieta jest ze mną na randce, chce się bzykać. Rozmawia ze mną, chce się bzykać. Nie odchodzi po moim wysublimowanym, y, pełnym y, smaku, gustu i intelektualnej uczty żarcie. Chce się bzykać. Dzwoni do mnie, chce się bzykać. Daje mi numer telefonu, chce się bzykać. Po co? Czy ja na gościa, który potrzebuje przyjaciółki? O, kochana, opowiadaj, co u ciebie? Mm, już zaparzę herbatkę. No co wy, kurwa, no bez jaj, no nie. Nie, zresztą mówiłem to w jednym z ostatnich właśnie filmów, że mężczyzna nie potrzebuje przyjaciółek. Mężczyzna tylko kobiety, z którymi sypia lub sypiać będzie. Może mieć życzliwe relacje koleżeńskie i tak dalej, ale dobra, znaczy, zrozumiem przyjaciółkę. Przyjaciółkę w kategorii takiej, że on się do niej, eee, wyżyguje tam, eee, weź mi pomóż, weź mi doradź. Wiesz co, tak robią tylko goście, którzy są albo totalnymi mamoje, mamejami, albo wiedzą, że i tak wsadzą. I tyle. Bo jeżeli myślisz, że jakikolwiek heteroseksualny e, mężczyzna e, w sile wieku i ty jesteś e, w miarę atrakcyjna, inwestuje swój czas, energię i zasoby e, na to, żeby być twoim przyjacielem, to spotyka się dwóch kłamców. Ty okłamujesz siebie, on okłamuje ciebie, że jest inaczej. I, i to jest, i to jest, i to jest, i to jest właśnie to. Dlatego ty nie musisz wszystkiego werbalizować. Nie wszystko musi być ustalone. Czekaj, mała przerwa, bo idzie rodzina Muminków.
Dobra, już jest. Okej. No i... Że zgubiłem wątek. <laughs> No widzisz, nie trzeba być idealnym, ale dobra, już jestem. I jeżeli ty chcesz, żeby wszystko było potwierdzone, że ona ma ci tutaj da- napisać, powiedzieć, że ona ciebie chce, to żebyś ty zrobił ruch, to ja pierdzielę, no, no bez jaj. Dla mnie to jest proste, jeżeli kobieta mówi nie, no to nie, no to nara, na następnej. To jest tak jak widzisz, masz na przykład masz świeczkę i masz zapałkę. I masz jedną świeczkę i musisz odpalić zapałkę, jest bardzo ciemno. I co jeżeli zgaśnie ci ta zapałka, zanim ty odpalisz świeczkę? No trochę lekka pizda! Ale je- jeżeli ty masz całe pudełko zapałek, no to nie stresujesz się tak, że odpalisz świeczkę. Ja nie mówię, że tu trzeba traktować ludzi przedmiotowo. Broń Boże, jestem jak najbardziej z dala od tego. Ale warto budować znajomości. Warto mieć różne opcje kontaktu. Nie polegać tylko, nie, nie uwalać sobie w głowie tego, że ty nawet z dziewczyną nawet już na kawie nie byłeś. Ty nawet nie wsadziłeś. Ty nawet nie popatrzyłeś, jak ona sika obok ciebie. Kiedy ty myjesz zęby, a ty już planujesz, Boże, przyszłość, a co będzie, jak ona się dowie, że spotykam się z innymi. Stary, powiem ci tak. To jest niestety brutalna prawda. Każda kobieta, z którą gadasz, ma jakiś adoratorów. Ale to temat na inny film. Chyba na, zaraz nagram kolejny. Więc przyjmij sobie taką zasadę, że ona jest z tobą, to jest z tobą zainteresowana. Jeżeli spotyka się z tobą, to jest zainteresowana. Jeżeli cokolwiek robi w twoją stronę dla ciebie, to jest zainteresowana. No proste. Nie bądź bydlakiem. Dziewczyna się stara, a ty jej nawet nie chcesz wsadzić? A tfu! Kurwa. To, to, to jest mężczyzna? To jest mężczyzna, na takie rzeczy narażasz kobietę? I ty myślisz, że kim ty jesteś? Dżentelmenem? Dżentelmen nie pozwala na coś takiego, żeby dama była nieusatysfakcjonowana. Rozumiesz to? Nie można bawić się uczuciami kobiety. Jeżeli ona coś robi dla ciebie, to też zrób coś dla niej i daj jej dobry orgazm. To tyle, pozdrawiam. Aha, pod tytułem filmu klikasz trzy kropki więcej, jest więcej moich kursów o tym, jak uszczęśliwiać kobiety. I jest też link do współpracy, strona, wszystko jest.